Noc była cicha, ale nie w zwykły sposób. Powietrze zdawało się wstrzymywać oddech, jakby coś czaiło się w ciemności. Stałam sama na werandzie starej farmy, patrząc na pole pszenicy, które rozciągało się aż po horyzont, gdzie księżyc rzucał blade światło. Nagle usłyszałam cichy, żałobny śpiew, dobiegający z głębi kłosów. Był delikatny, ale mroził krew w żyłach. To nie wiatr. To nie zwierzę. To było coś żywego, ale nie ludzkiego. Serce mi waliło, chciałam uciec, ale nogi odmówiły posłuszeństwa. Co kryło się w tym polu? Mam na imię Anna. Mam 34 lata i miesiąc temu przeprowadziłam się na tę zrujnowaną farmę w Podlasiu. Wychowałam się w mieście, ale po stracie pracy odziedziczyłam to miejsce po babci. Ona nigdy dużo o farmie nie mówiła, tylko wspominała, że pole pszenicy skrywa historię. Myślałam, że to tylko takie gadanie. Na początku wszystko wydawało się normalne. Stary dom skrzypiał, wiatr poruszał kłosami, a cisza była ciężka, ale znośna. Do pierwszej nocy, gdy usłyszałam śpiew. To był kobiecy głos, jakby z dawnych czasów, intonujący słowa, których nie rozumiałam. Starałam się to zignorować, ale następnej nocy zobaczyłam coś wśród pszenicy. Wysoką, ciemną sylwetkę, która zdawała się unosić. To nie była osoba. Nie mogła być. Zanim opowiem, co stało się później, zasubskrybuj kanał, by usłyszeć więcej historii, które sprawią, że dwa razy spojrzysz w mrok. Ta sylwetka w polu. Czy to tylko moja wyobraźnia, czy coś o wiele gorszego mnie obserwowało? Kiedy przyjechałam na farmę w Podlasiu, nie wiedziałam, czego się spodziewać. Dom, który odziedziczyłam po babci, stał na skraju ogromnego pola pszenicy, otoczonego lasem, który zdawał się szeptać w nocy. Drewniane ściany domu były popękane, a podłogi skrzypiały przy każdym kroku. Powietrze pachniało wilgotną ziemią i sianem, ale czasem unosił się dziwny, metaliczny zapach, jakby coś starego i zapomnianego czaiło się pod powierzchnią. Pole pszenicy rozciągało się jak morze, a jego kłosy falowały w rytmie wiatru, wydając cichy szelest, który czasem brzmiał jak westchnienia. Nocą cisza była tak gęsta, że słyszałam własne serce. To miejsce miało duszę, ale nie byłam pewna, czy była przyjazna. Przyjechałam tu, bo nie miałam dokąd pójść. Straciłam pracę w Warszawie, a rachunki się piętrzyły. Babcia zostawiła mi farmę w testamencie, ale nigdy nie zachęcała, żebym tu przyjeżdżała. Mówiła, że pole ma swoje sekrety i że niektóre rzeczy lepiej zostawić w spokoju. Myślałam, że to tylko staroświeckie gadanie. Chciałam zacząć od nowa, może nawet uprawiać ziemię. Ale od pierwszej nocy coś było nie tak.
Gdy siedziałam w kuchni, pijąc herbatę, usłyszałam kroki na ganku. Powolne, ciężkie, jakby ktoś chodził tam i z powrotem. Wyszłam z latarką, ale nikogo nie było. Tylko pole pszenicy stało nieruchomo, a księżyc rzucał na nie srebrzystą poświatę. Następnej nocy kroki wróciły, ale tym razem usłyszałam coś jeszcze. Cichy, melodyjny śpiew, jakby kobiecy głos dochodził z głębi pola. Słowa były niezrozumiałe, jakby w starym języku, a melodia sprawiała, że włosy stawały mi dęba. Kilka dni później znalazłam coś dziwnego. Na skraju pola, gdzie pszenica graniczyła z lasem, ziemia była rozkopana, jakby ktoś szarpał ją pazurami. W środku dołka leżał mały, rzeźbiony kamień z symbolem, którego nie rozpoznawałam, coś jak spirala z kolcami. Wzięłam go do domu, ale tej nocy śpiew stał się głośniejszy, a w oknie kuchni zobaczyłam cień, wysoką, smukłą sylwetkę, która zniknęła, gdy tylko odwróciłam głowę. Nie spałam do rana, czując, że coś mnie obserwuje. Czy to pole naprawdę skrywało sekrety, o których mówiła babcia? I czy ta sylwetka w nocy mogła być czymś, co nie należy do tego świata? Po tamtej nocy z cieniem w oknie nie czułam się bezpiecznie. Starałam się tłumaczyć sobie, że to zmęczenie, że oczy płatają figle, ale w głębi duszy wiedziałam, że coś jest nie tak. Dom, który miał być moim nowym początkiem, stał się obcym miejscem. Każde skrzypnięcie desek brzmiało jak ostrzeżenie, a pole pszenicy za oknem wydawało się żywe, jakby mnie obserwowało. Postanowiłam, że nie dam się strachowi. Schowałam rzeźbiony kamień do szuflady w kuchni i obiecałam sobie, że zignoruję te dziwne uczucia. Ale to, co zaczęło się dziać potem, sprawiło, że zaczęłam wątpić w siebie. Najpierw zauważyłam, że przedmioty w domu zmieniały miejsce. Moja filiżanka, którą zostawiłam na stole, rano stała na parapecie. Klucze, które zawsze kładłam przy drzwiach, znalazłam na środku podłogi w salonie. Myślałam, że to roztargnienie, ale pewnego ranka zobaczyłam coś, co mnie zmroziło. Na lustrze w łazience, zaparowanym po kąpieli, widniał ten sam symbol, który był na kamieniu, spirala z kolcami, jakby narysowana palcem. Nie było nikogo w domu poza mną. Serce waliło mi jak młot, a oddech stał się płytki. Wytarłam lustro, ale wieczorem symbol wrócił, tym razem głębszy, jakby wyryty w szkle. Najgorsze przyszło w nocy. Obudziłam się o 3:00 nad ranem, czując chłód, który przenikał przez kołdrę. W domu panowała cisza, ale nie taka zwykła. To był ten rodzaj ciszy, który dusi, jakby świat wstrzymał oddech.
Usłyszałam kroki, tym razem nie na ganku, a w domu, na schodach prowadzących na strych. Były powolne, rytmiczne, jakby ktoś szedł ostrożnie, nie chcąc być usłyszanym. Wstałam, trzęsąc się, i zapaliłam lampkę. Schody były puste, ale gdy spojrzałam w górę, zobaczyłam smugę mgły, która unosiła się pod sufitem, jakby coś właśnie tam przeszło. Zebrałam odwagę i weszłam na strych, ale znalazłam tylko stare skrzynie i kurz. Gdy zeszłam, drzwi strychu zatrzasnęły się same, a z pola dobiegł ten przeklęty śpiew, głośniejszy, bardziej natarczywy, jakby wzywał mnie do siebie. Następnego dnia poszłam na pole, szukając odpowiedzi. W miejscu, gdzie znalazłam kamień, ziemia była znów rozkopana, ale tym razem głębiej, jakby coś próbowało się wydostać. W środku leżała garść czarnych piór, wilgotnych, jakby pokrytych rosą, choć nie padało. Gdy je dotknęłam, poczułam ukłucie w palcu, a krew, która spłynęła, wsiąkła w ziemię, jakby pole ją piło. Wróciłam do domu, ale tej nocy śpiew nie ustał. Dochodził z każdej strony, a w oknach widziałam cienie, nie jedną sylwetkę, a kilka, wysokich, smukłych, poruszających się w rytmie melodii. Nie mogłam już tego ignorować. Czy to pole próbowało mi coś powiedzieć? Czy te cienie były tylko początkiem czegoś, co miało nadejść? Nie wiedziałam już, co jest prawdziwe. Każdej nocy budziłam się zlana potem, z sercem bijącym tak mocno, że bałam się, że pęknie. Czy to, co widziałam, naprawdę się działo, czy traciłam rozum? Pole pszenicy za oknem nie było już tylko polem. Stało się czymś żywym, pulsującym, jakby miało własne serce. Cienie, które widziałam, nie znikały. Śpiew, który słyszałam, nie milkł. Zaczęłam się zastanawiać, czy babcia wiedziała o czymś, czego mi nie powiedziała. Czy to dlatego nigdy nie chciała, żebym tu przyjeżdżała. Ale nie mogłam już uciec. Coś w tym miejscu trzymało mnie jak w pułapce. Zaczęło się od drobiazgów, które nie dawały mi spokoju. W nocy słyszałam oddech, nie swój, ale czyjś, jakby ktoś stał tuż za mną. Gdy odwracałam głowę, nikogo nie było, ale czułam chłód na karku, jakby niewidzialna dłoń mnie dotykała. Potem zaczęły się głosy. Nie tylko śpiew z pola, ale szepty w domu, w ścianach, w podłodze. Słowa były niewyraźne, ale czasem brzmiały jak moje imię, Anna. Anna. Zamknęłam okna, zasłoniłam zasłony, ale to nie pomagało. Pewnego wieczoru, gdy próbowałam zasnąć, usłyszałam stukanie, powolne, rytmiczne, jakby ktoś pukał do drzwi. Otworzyłam je, ale na ganku nie było nikogo. Gdy zamknęłam drzwi, stukanie wróciło, tym razem z wnętrza domu, z kuchni. Znalazłam tam rzeźbiony kamień, ten sam, który schowałam w szufladzie.
Leżał na stole, otoczony czarnymi piórami, które zdawały się poruszać, jakby żyły. Najgorsze przyszło, gdy odważyłam się wrócić na pole. Nie mogłam dłużej ignorować tego, co się działo. W środku nocy, z latarką w ręku, weszłam między kłosy pszenicy. Powietrze było ciężkie, pachniało mokrą ziemią i czymś zgniłym. Śpiew stał się tak głośny, że bolały mnie uszy, a ziemia pod stopami drżała, jakby coś pod nią się poruszało. Nagle latarka zgasła, a przed sobą zobaczyłam ją, wysoką sylwetkę, nie jedną, ale kilka, stojących w kręgu. Ich twarze były zamarzane, jakby zrobione z mgły, ale oczy błyszczały jak dwa punkty światła. Próbowałam krzyczeć, ale głos uwiązł mi w gardle. Gdy się odwróciłam, żeby uciec, poczułam, jak coś chwyta mnie za nadgarstek, zimne, lepkie, jak dłoń z błota. Udało mi się wyrwać i pobiec do domu, ale gdy spojrzałam na rękę, zobaczyłam ślad, spiralę z kolcami, wypaloną w skórze. Jeśli ta historia już cię przeraziła, zostaw like i napisz w komentarzach, co byś zrobił w takiej sytuacji. Nie mogłam już udawać, że to tylko wyobraźnia. Te istoty, te głosy, one chciały czegoś ode mnie. Ale czego? Czy to pole naprawdę żyło? Czy to ja popadałam w szaleństwo? Nie mogłam już tego znieść. Czułam, że tracę siebie, że to miejsce pożera mnie kawałek po kawałku. Myślałam, że zwariowałam, że te cienie, szepty i spirale to tylko wytwór mojej głowy. Ale po tym, co stało się tej nocy, wiedziałam, że to nie ja jestem szalona. To pole, ten dom, coś w nich było żywe i chciało mnie dopaść. Nie mogłam dłużej uciekać. Musiałam stawić temu czoła, choć każda cząstka mnie błagała, by spakować się i wyjechać. Ale jak uciec przed czymś, co zna twoje imię? Tej nocy śpiew był inny, niedelikatny, lecz wściekły, jakby tysiąc głosów krzyczało w mojej głowie. Wstałam z łóżka, trzęsąc się, z rękami zimnymi jak lód. Symbol na nadgarstku, ta przeklęta spirala, pulsował, jakby żył pod moją skórą. Usłyszałam kroki, nie na schodach, nie na ganku, ale wszędzie wokół domu, jakby armia niewidzialnych stóp maszerowała w rytmie śpiewu. Okna zadrżały, a z pola dobiegł huk, jakby ziemia pękła na pół. Nie myślałam już racjonalnie. Chwyciłam latarkę i ten rzeźbiony kamień, który wciąż pojawiał się w moim życiu jak klątwa, i pobiegłam na pole pszenicy. Musiałam to zakończyć. Kłosy rozstępowały się przede mną, jakby zapraszały mnie w głąb. Powietrze było gęste, cuchnęło zgniłą ziemią i czymś ostrym, jak spalony metal. Latarka migotała, a śpiew stał się tak głośny, że musiałam zatkać uszy. Nagle zobaczyłam to, nie cienie, nie sylwetki, ale ją. Stała w środku pola, wysoka, w poszarpanej szacie, która falowała, choć nie było wiatru. Jej twarz była zasłonięta, ale oczy.
Boże, te oczy były jak czarne studnie, które widziały wszystko, co kiedykolwiek zrobiłam. Trzymała w rękach coś, co wyglądało jak wieniec z czarnych piór, a wokół niej ziemia pękała, odsłaniając korzenie, które wiły się jak węże. Krzyknęłam, ale mój głos zagłuszył jej śmiech, niski, gardłowy, jakby nie należał do człowieka. Podeszła bliżej, a ja nie mogłam się ruszyć. Czułam, jak moje stopy zapadają się w ziemię, jakby pole chciało mnie połknąć. Kamień w mojej dłoni zapłonął gorącem, a spirala na nadgarstku zaczęła pulsować, wypuszczając cienką, czerwoną strużkę, która spływała na ziemię. Anna, wyszeptała, choć jej usta się nie poruszały. W jej głosie była furia, ale też ból, jakby błagała o coś, czego nie rozumiałam. Nagle wieniec w jej rękach zapłonął, a z ziemi wystrzeliły cienie, setki rąk, które chwytały powietrze, próbując dosięgnąć mnie. Upadłam, a latarka zgasła. Ciemność była tak gęsta, że nie widziałam własnych rąk. Czułam tylko jej oddech na twarzy i szept: dokończ to. Co to znaczyło? Czego ona ode mnie chciała? Nie wiem, jak wróciłam do domu. Obudziłam się na podłodze w kuchni, z kamieniem w dłoni i piórami rozsypanymi wokół. Spirala na nadgarstku wciąż pulsowała, z czerwoną smugą, która wyglądała, jakby żyła. To nie był koniec. Ona wciąż tam była, w polu, czekając. Ale na co? Nie mogłam już tak żyć. Ta kobieta w polu, jej czarne oczy, jej szept, to wszystko było jak trucizna, która zatruwała moje myśli. Czułam, że jeśli zostanę, stracę siebie na zawsze. Musiałam uciec, zostawić to przeklęte miejsce i nigdy nie wracać. Ale coś mi mówiło, że ucieczka nie będzie prosta. Spirala na nadgarstku wciąż pulsowała, a czerwona strużka, która z niej spływała, wydawała się żywa, jakby łączyła mnie z polem. Myślałam, że zwariowałam, ale nie mogłam dłużej ignorować tego, co widziałam. Musiałam dowiedzieć się, czego ona chce. Czym było to dokończ to? Spakowałam torbę, rzuciłam do niej ubrania i kluczyki do samochodu. Ale gdy tylko otworzyłam drzwi, dom zadrżał, jakby ziemia pod nim się poruszyła. Okna zaskrzypiały, a z pola dobiegł śpiew, nie wściekły, jak wcześniej, ale błagalny, jakby coś mnie wołało. Kroki znów rozległy się na ganku, szybkie, jakby ktoś biegł w moją stronę. Zamknęłam drzwi i oparłam się o nie, dysząc ciężko. Czułam oddech, nie swój, ale obcy, zimny, tuż za mną. Odwróciłam się, ale nikogo nie było. Tylko rzeźbiony kamień leżał na środku podłogi, choć zostawiłam go w kuchni. Pióra, te czarne, wilgotne pióra, zaczęły pojawiać się wszędzie, na schodach, na stole, nawet w mojej torbie. Postanowiłam, że jeśli nie mogę uciec, to spróbuję zrozumieć. Wróciłam na strych, gdzie wcześniej widziałam mgłę.
Tam, wśród starych skrzyń, znalazłam dziennik babci, z pożółkłymi kartkami. Gdy go otworzyłam, serce mi stanęło. Strony były pokryte rysunkami spirali z kolcami, takimi samymi jak na moim nadgarstku. Babcia pisała o ofierze pola, o rytuale, który jej przodkowie przerwali wieki temu. Ona wraca, gdy ziemia jest głodna, brzmiał jeden z wpisów. Nie można uciec. Trzeba dokończyć. Czułam, jak włosy stają mi dęba. Czy to o niej pisała? O tej kobiecie z pola. I co to znaczyło dokończyć? Tej nocy śpiew wrócił, głośniejszy niż kiedykolwiek. Wyszedł z pola i rozległ się w domu, w ścianach, w mojej głowie. Pióra na podłodze zaczęły się poruszać, tworząc spiralę, która prowadziła do drzwi. Nie mogłam się oprzeć. Wyszłam na pole, trzymając dziennik babci i kamień. Kłosy pszenicy rozstępowały się, a ziemia pod stopami była miękka, jakby oddychała. W środku pola stała ona, w szacie, z wieńcem z piór, ale tym razem jej twarz była wyraźna. Wyglądała jak babcia, ale nie taka, jaką znałam. Jej oczy były puste, a usta wykrzywione w bólu. Dokończ to, powtórzyła, a ziemia pod nią rozstąpiła się, odsłaniając dół pełen czarnych piór i korzeni, które pulsowały jak żyły. Podeszłam bliżej, czując, jak spirala na nadgarstku pali, a czerwona smuga spływa na ziemię. Czy to ja byłam ofiarą? Czy pole chciało mnie, by zakończyć rytuał, o którym pisała babcia? Nie wiem, co zrobiłam. Upadłam, a gdy otworzyłam oczy, byłam z powrotem w domu. Dziennik leżał otwarty na stronie z napisem: Ona nigdy nie odpuszcza. Ale co to wszystko znaczyło? Czy naprawdę mogłam uciec? Czy byłam już częścią tego koszmaru? Siedziałam w kuchni, ściskając dziennik babci, a za oknem pole pszenicy stało ciche, jakby nigdy nie było świadkiem tego koszmaru. Czułam, że coś się we mnie zmieniło. Nie byłam już tą samą Anną, która przyjechała na farmę, pełna nadziei na nowy początek. To miejsce odebrało mi spokój, ale nauczyło mnie, że niektóre sekrety trzeba zmierzyć, nawet jeśli rozrywają serce. Po tym, co zobaczyłam w polu, tę kobietę, która wyglądała jak babcia, i te słowa, dokończ to, wiedziałam, że muszę działać. Nie mogłam uciec, ale mogłam spróbować przerwać ten koszmar. Dziennik babci był kluczem. Pisała o rytuale, który jej przodkowie przerwali, pozostawiając ziemię głodną.
Ta kobieta, ta istota, była strażniczką pola, uwięzioną w gniewie przez niedokończoną ofiarę. Nie chciałam być kolejną ofiarą, ale nie mogłam ignorować spirali na moim nadgarstku, która wciąż pulsowała, wypuszczając czerwoną strużkę. Wróciłam na pole ostatniej nocy, niosąc kamień i wieniec z czarnych piór, który znalazłam w skrzyni na strychu. Ziemia drżała pod moimi stopami, a śpiew wrócił, cichy, jakby błagał o uwolnienie. W miejscu, gdzie ziemia była rozkopana, złożyłam wieniec i kamień, powtarzając słowa z dziennika: niech ziemia odpocznie. Gdy to zrobiłam, śpiew ustał, a spirala na nadgarstku zniknęła. Czułam, jakby ciężar opadł z moich ramion. Pole wydawało się spokojne, a dom przestał skrzypieć. Ale tej nocy, gdy zasypiałam, usłyszałam kroki. Nie na ganku, nie w domu, ale w mojej głowie, jakby coś wciąż tam było, ciche, czekające. Rano znalazłam jedno czarne pióro na poduszce. Nie wiem, czy naprawdę zakończyłam rytuał, czy tylko uspokoiłam pole na chwilę. Może ona wciąż tam jest, w kłosach, gotowa wrócić, jeśli ziemia znów stanie się głodna. Ale ja postanowiłam żyć dalej, choć nigdy nie spojrzę na pole pszenicy tak samo. Zasubskrybuj kanał, zostaw like i napisz, czy przeżyłeś lub znasz podobną historię. Jeśli ta historia sprawiła, że poczułeś dreszcz na plecach, zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych opowieści, które sprawią, że zamarzysz w środku nocy. Zostaw like, jeśli też czujesz, że niektóre miejsca skrywają mroczne tajemnice, i napisz w komentarzach, czy kiedykolwiek przeżyłeś coś, co sprawiło, że bałeś się spojrzeć w ciemność. Twoja historia może być następna.